Aby znaleźć N W D, czyli największy wspólny dzielnik, wystarczy podążać trzema prostymi krokami. Rozłożyć każdą z liczb na czynniki pierwsze, oznaczyć powtórki w rozkładach, a następnie przemnożyć powtórki przez siebie i wynik będzie naszym największym wspólnym dzielnikiem. Na początek zastanówmy się, po co wykonujemy właśnie tego typu działania, po co należy znaleźć N W D. Weźmy sobie na przykład ułamek pięćset czterdzieści na osiemset czterdzieści. Możemy go skrócić, przedstawić w ładniejszej formie. I co? Możemy tak naprawdę skracać sobie. Na przykład wiemy, że jedna i druga strona dzieli się przez dwa, więc osiemset czterdzieści podzielić na dwa to jest czterysta dwadzieścia, tu będziemy mieli dwieście siedemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. A gdybyśmy poznali największy wspólny dzielnik pięćset czterdzieści i osiemset czterdzieści, wtedy byśmy wiedzieli, przez ile możemy skrócić, aby osiągnąć jak najszybciej i jak najlepsze działanie. Ale abyśmy mogli przejść do zastosowania naszego, e, trzykrokowego algorytmu, powinniśmy na początku powiedzieć sobie, na czym polega rozkład na czynniki pierwsze podanej liczby. Weźmy sobie na przykład sześćdziesiątkę. Rozkład liczby na czynniki pierwsze polega na przedstawieniu jej za pomocą iloczynu liczb pierwszych. Czym są liczby pierwsze? Liczby pierwsze to są takie liczby naturalne, które dzielą się wyłącznie przez jeden i samą siebie. Najmniejszą liczbą pierwszą jest dwa. Następna to jest trzy, pięć, siedem, jedenaście, trzynaście i tak dalej, i tak dalej. Zauważ, te wszystkie liczby dzielą się wyłącznie przez jeden i samą siebie. Tak też mamy tutaj sześćdziesiątkę i teraz sześćdziesiątka przez jaką najmniejszą liczbę pierwszą będzie się dzielić? Oczywiście przez dwa. I teraz mamy sześćdziesiąt podzielić na dwa to trzydzieści. Teraz trzydzieści przez jaką liczbę pierwszą będzie się dzielić? Znów przez dwa. Wtedy powstaje piętnaście. I teraz piętnaście. Przez jaką liczbę mogę podzielić piętnaście? Przez jaką liczbę pierwszą oczywiście? Oczywiście przez trzy. piętnaście podzielić na trzy, pięć. I pięć dzielimy na co? Na pięć. pięć na pięć to jest jeden. I zauważ, dwa razy dwa razy trzy razy pięć. Jest to po prostu cztery razy trzy, dwanaście, dwanaście razy pięć, sześćdziesiąt. Mamy naszą liczbę. No i jak wiemy już, jak rozkładać liczby na czynniki, przejdźmy do zadania, w którym zastosujemy nasz algorytm. No i mamy znajdź N W D liczb osiemset czterdzieści oraz pięćset czterdzieści. No i zaczynamy od osiemset czterdzieści. Rozkładamy na czynniki pierwsze. Dzielimy na dwa.
czterysta dwadzieścia, znów na dwa, dwieście dziesięć, ponownie na dwa, sto pięć, na dwa się podzieli? No już się nie podzieli. Czy sto pięć jest podzielne na trzy? Oczywiście jest podzielne na trzy. Dlaczego? Bo jeden plus zero plus pięć da nam liczbę podzielną na trzy. Kiedy liczba jest podzielna na trzy? Gdy suma cyfr tworzących tą liczbę będzie podzielna na trzy. Więc sto pięć na trzy to trzydzieści pięć. trzydzieści pięć podzielić na dwa się nie da, na trzy się nie da, więc lecimy na pięć. Na pięć to siedem, siedem na siedem to jeden. siedem razy pięć razy trzy razy dwa razy dwa razy dwa, osiemset czterdzieści. Teraz rozkładamy na czynniki pięćset czterdzieści. Na dwa, dwieście siedemdziesiąt, na dwa, sto trzydzieści pięć, na trzy to jest czterdzieści pięć, na trzy to będzie piętnaście, na trzy pięć, pięć na pięć, jeden, pięć razy trzy razy trzy razy trzy razy dwa razy dwa. Możesz pomnożyć sobie. No i na kalkulatorze powinno wyjść pięćset czterdzieści. Teraz co robimy? Oznaczamy powtórki. Dwójki, znów dwójki, później jedna trójeczka, no i piątka. I teraz co powinniśmy zrobić? Został nam trzeci krok algorytmu. Piszemy sobie N W D osiemset czterdzieści i pięćset czterdzieści. No to dla nas jest dwa razy dwa razy trzy razy pięć, dwa razy dwa, cztery razy trzy, dwanaście razy pięć, sześćdziesiąt. I mamy największy wspólny dzielnik to jest sześćdziesiąt. I wiemy, że osiemset czterdzieści jak i pięćset czterdzieści dzieli się na sześćdziesiąt. Czyli podsumowując, abyś ty mógł, mogła określić największy wspólny dzielnik dowolnych liczb, wystarczy, że będziesz podążać tym zaprezentowanym algorytmem. Rozkładasz liczby na czynniki pierwsze, oznaczasz liczby, które wystąpiły w obu rozkładach, czyli są powtórkami, w kółeczko czy podkreślasz, a następnie przemnażasz je. Tylko pamiętaj, mnożysz dwa razy dwa razy trzy razy pięć, nie dwa razy dwa, dwa razy dwa, trzy razy trzy, pięć razy pięć. Para to jest jako, liczona jako jedna liczba, czyli dwa i znów razy dwa, razy trzy i razy pięć. Aby zapamiętać tę wiedzę, aby zostało Ci jak najwięcej w głowie, zachęcam Cię do wykonania dwóch zadań. Abyś znalazła, abyś znalazł N W D liczb siedemset trzydzieści pięć i dwieście pięćdziesiąt dwa, a następnie dwieście dziewięćdziesiąt cztery i trzysta osiemdziesiąt pięć. Wielkie dzięki za Twoją uwagę i widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia. Cześć!